I bardzo często właśnie ludzie tworzą w swoim życiu no taką rzeczywistość, którą nie chcą, tak? Nie mają za dużo pieniędzy, a tu im się relacje nie układają. Dlaczego? Ponieważ umysł przyjął, wybrał jakąś ograniczoną wersję rzeczywistości. No bo widzimy naokoło, jak ludzie żyją, co jest możliwe, a co nie. I umysł sobie przez te swoje różne filtry percepcyjne, on sobie wytworzył taką właśnie, a nie inną rzeczywistość, ograniczoną. Ale gdybyśmy zwolnili ten umysł w ogóle z tej roboty, tak, wysłali go na emeryturkę i zatrudnili swój geniusz jako tego architekta, projektanta naszego życia, to nasze życie zmienia się diametralnie. To jest niebo a ziemia. To jest niebo na ziemi tak naprawdę. To, co tworzy geniusz, to jest arcydzieło. Więc jeżeli chcesz, żeby twoje życie albo twój biznes był arcydziełem, które no nie tylko daje ci spełnienie, ale też ogrom obfitości na wielu obszarach, nie tylko tej finansowej oczywiście też, bo to jest ważne, ale na wielu obszarach, no to tutaj jest konieczne, aby zatrudnić jako kierownika swojego geniusza, a nie swój umysł, który ma naprawdę ograniczoną perspektywę na to, co jest możliwe, a co nie.